Na samym początku mam dla Was wyniki konkursu, w którym 5 osób zostanie pozdrowionych na odcinku i tutaj macie 5 momiowiczów, których pozdrawiam. I mam dla Was kolejny konkurs i tym razem jest to konkurs na wszystkie moje momo, od Momo Truskawki do Momo Misia i jedyne co trzeba zrobić to oczywiście łapka w górę, subskrypcja i napisać w komentarzu swój nick na Momio, a ja zapraszam do oglądania. Hejka, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla Was taki mini tutorial, jak robię baner i awatar na YouTube. Ja korzystam z Pixlr X i ogólnie linka do tych wszystkich stron, które używam, będziecie mieli w opisie. I ja właśnie na tej stronie robię sobie często miniaturki, a dzisiaj Wam pokażę, jak właśnie zrobić baner. A więc zacznijmy najpierw od tego, że klikam sobie tutaj utwórz nowy i teraz trzeba właśnie dać wymiary baneru. I najpierw ja robię tak, że ustawiam na 2560 szerokość, na 423 wysokość i otwieram i to będzie nasz baner. Ale jeszcze wcześniej ja robię tak, że wchodzę w Momio i biorę swoją postać i ją sobie pobieram bez tła. Ok, i kiedy już mamy pobraną naszą postać, to teraz przydałoby się zrobić jakieś tło do tego baneru. A więc ja sobie biorę po prostu rysowanie i rysuję sobie tło, tylko jeszcze sobie tutaj dam swoją postać z Momio i to tutaj sobie klikam w dodaj element, tak? Dodaj element i tutaj stąd sobie właśnie biorę moją postać. I jak już mam swoją postać, to ją tak troszeczkę powiększam i biorę sobie właśnie rysowanie i tutaj w kolor biorę sobie, próbuję wybrać taki mniej więcej kolor włosów, jaki ma moja postać i będę malować tło. Tylko tutaj trzeba sobie sprawdzić, że jest na tej warstwie, że jesteśmy właśnie na tej warstwie, żeby po prostu nie pomalować po naszej postaci. No i teraz trzeba sobie zamalować tło. I teraz jeszcze sobie ustawię swoją postać, tak o, żeby mi po prostu lepiej się wybierało kolor, ale teraz wydaje mi się, że po prostu mogę wybrać po prostu czarny, ale chyba jednak wybiorę sobie taki. I teraz zmieniam sobie tutaj rozmiar i chcę zrobić takie paski, co robię też, oj, tylko właśnie nie, zrobiłam na złej warstwie. I chcę zrobić sobie takie paski, jakie robię też na miniaturkach.
Okej. Dobra, wydaje mi się, że chyba jest okej całkiem. Dobra, więc już mamy mniej więcej zrobione tło. I teraz trzeba ustawić jakoś naszą postać, tak żeby w miarę to dobrze wyglądało. Wiecie, jeszcze to tam będzie się wszystko zmieniać, ale tak mniej więcej, żeby to dobrze wyglądało. I dodamy sobie teraz tekst, czyli nazwę naszego kanału. I w moim przypadku jest to Zaspana. I teraz czas na, jak już mamy tekst, to na wybranie sobie jakiejś czcionki. I ja sobie zawsze wybieram tą tutaj, ale oczywiście może być jakaś inna. Więc ja tutaj sobie teraz znajdę jakąś taką ciekawą czcionkę. Tylko jeszcze sobie troszeczkę ją powiększę, żeby tak widzieć, jak właśnie to będzie wyglądać. Ta jest w sumie całkiem, całkiem mi się podoba. Więc dobra, teraz sobie powiększymy tutaj rozmiar i tak w miarę to ustawimy. I tutaj tak, teraz robię sobie zarys i ja robię taki czarny zarys. Można sobie rozmiar zmienić, ale w sumie nie wiem. Chyba tak będzie ok. No i jeszcze sobie dodam cień jakiś. Chyba że może bez cienia będzie lepsze. Albo taki delikatny i... O, dobra, takie coś. I sobie jeszcze... O, i teraz. O, dobra, tak jest dobrze. O, takie rozmycie. Wydaje mi się, że wygląda to dobrze. To jeszcze zmienimy tylko kolor tego na taki właśnie też. O, może jednak nie. Może jednak tu było tak lepiej. Dobra, trzeba wybrać jakiś fajny kolor. Ale dobra, na razie zostawię sobie ten kolor. Okej, teraz wydaje mi się, że zrobię takie coś, że przejdę na inną stronę i do tej strony też będziecie mieli linka w opisie. I tutaj można stworzyć właśnie taki dymek. I na przykład ja tutaj napiszę zostaw suba.
Z wykrzyknikiem. I tutaj możemy sobie zaznaczyć, czy chcemy, żeby tutaj to takie coś było po prawej stronie, czy po lewej stronie i czy właśnie ten dymek ma tak wyglądać, czy ma bardziej wyglądać tak, nie wiem jakby Wam to powiedzieć, ale po prostu zaraz Wam to pokażę i czy ma być animowany, czy nie. Jak klikniemy sobie stwórz, to mamy tutaj taki dymek, a jak zaznaczymy, żeby to było po prawej stronie, to jak możecie zauważyć, to jest po prawej stronie. Ale ja chcę, żeby było po lewej stronie i jak na przykład tutaj mamy to zaznaczymy, to właśnie tak wygląda ten dymek. A animowany wygląda tak, ale animowany się nie przyda, więc tutaj mamy właśnie już nasz taki dymek, więc teraz go sobie pobieram i znowu dodaj element. I jak już widzicie tutaj mam już właśnie ten dymek. To na przykład mogę go sobie tutaj gdzieś umieścić i tak dać tutaj za ten napis. O, i tutaj będzie właśnie takie zostaw suba. I teraz wchodzę sobie w dodaj element i tutaj mamy takie coś jak na przykład bokeh. No powiedzmy, że wybiorę sobie to i jak już tutaj to sobie dodałam, to tak troszeczkę to sobie powiększę, żeby tak było na napisie i dam sobie tutaj jeszcze za moją postacią. I możemy sobie teraz jeszcze pójść w dostosuj i na przykład zmienić sobie to, jak będzie tutaj wyglądać. Bo tutaj, jak możecie zauważyć, no źle to wygląda. Tak samo tutaj też tak widać to, że no coś tu jest nie tak, więc można to sobie teraz poprawić. A ja na razie sobie tutaj ustawiam, jak chcę, żeby to wyglądało. O, ale wydaje mi się, że tak tutaj już nawet tego nie widać i wygląda całkiem dobrze. Bo jeszcze po tej stronie chyba jednak dodam jeszcze raz swoją postać. Więc teraz znowu idę w dodaj element i dodaję jeszcze raz swoją postać z Momio. Jak mam tą postać, to chcę ją obrócić. To tutaj tu jest odwróć w poziomie. O, i jest odwrócona. To ją sobie teraz tutaj dam. Jednak ten dymek z zostaw suba sobie na razie tutaj dam, żeby sobie tutaj wszystko ustawić. Ok, i tutaj dam sobie swoją postać. I dam ją za napis, żeby... O! Dobra, napis jest ok.
I teraz to zostaw suba. Może jednak w sumie odwrócę to w poziomie? O nie, jednak nie. Zostaw suba. No i jeszcze raz pobieram. I teraz ten element sobie przenoszę tutaj. I mamy tutaj z tyłu takie zostaw suba. I tak wygląda ten baner. Troszeczkę jest na nim pusto, więc jeszcze chcę coś do niego dodać. Jeszcze sobie tutaj troszeczkę poprawię. Ok, i tak na razie wygląda baner. Jeszcze coś tutaj po prawej stronie by się przydało dodać. Więc znowu sobie tutaj dodaj element. I coś szukamy sobie fajnego, żeby dodać. A więc wydaje mi się, że to wezmę i tutaj sobie jakoś tak ustawię i spróbuję jeszcze sobie coś tutaj zmienić, żeby wyglądało jakoś dobrze. I no chyba, że nie wyjdzie, no to już wtedy wybiorę coś innego. I teraz sobie jeszcze skopiuję, czyli duplikuj warstwę. I teraz mamy dwie warstwy i jedną sobie dam na tą stronę. I tutaj mamy odwróć w poziomie, to ją sobie właśnie odwrócę w poziomie. I tutaj sobie ustawię. Ok, i wydaje mi się, że jest ok. I teraz jeszcze sobie zobaczę, jakie ja mam rzeczy, które sobie kiedyś pobrałam i coś tutaj jeszcze dodam do tego baneru. Ok, znalazłam, że mam jeszcze tutaj taki dymek z napisem subskrybuj, więc go sobie dam na prawą stronę, żeby sobie... O, tutaj. Wydaje mi się, że jeszcze do tego baneru dodam napis, w którym napiszę, że na przykład odcinki w O, napisałam, chciałam napisać w każdy. W każdy.
W każdy poniedziałek. I tutaj sobie teraz mogę ustawić nawet, mogę ustawić tą samą czcionkę, ale wydaje mi się, że ustawię sobie jakąś inną i zrobię ją troszeczkę jakby inaczej, że w sensie dam inny kolor, albo zrobię po prostu na odwrót, że jak tutaj jest różowy, to tu będzie czarny, albo bardziej ten, jak jest w tym tle. I tak wygląda baner zrobiony przeze mnie, tylko jeszcze, żeby były dobre wymiary tego baneru, trzeba go zapisać. I jak już mamy zapisane to zdjęcie, to tutaj mamy taki jakby domek, przejść do strony startowej. I teraz znowu utwórz nowy, tylko tym razem zmieniamy tutaj wymiary i tym razem są to wymiary 2560 na 1440 i klikamy utwórz i tutaj dodaj element, dodajemy swój baner, ale jeszcze wcześniej sobie wezmę w rysowaniu i pomaluję sobie tutaj to wszystko na obojętnie jaki kolor. No i teraz dodaj element i dodajemy swój baner. I mamy dodany swój baner, jeszcze go tutaj ustawię, żeby było w miarę równo. No i tak właśnie wygląda skończony baner. Taki baner teraz trzeba zapisać i już macie właśnie swój baner na YouTube. Ale jeszcze trzeba zrobić awatar, dlatego teraz znowu przejść do strony startowej. I tutaj, jak możecie zauważyć, macie ostatnie projekty. Mamy właśnie nasz baner, który możemy kliknąć i na spokojnie możemy sobie edytować. I ja teraz właśnie w tym momencie wszystkie jakieś takie dodatki sobie schowam, żeby jedyne co zostało to właśnie moja jedna z postaci, no i tło. I tutaj tą postać ustawię sobie na tym tle, swoją postać i kadruję.
Żeby został mniej więcej taki kwadrat. Ale teraz właśnie to zapisuję i mam gotowy awatar. I mam nadzieję, że Wam ten baner i awatar się całkiem podobają i że taki mini tutorial Wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, a już się z Wami żegnam. No i cześć!